Siemano ziomeczki, witam w drugim odcinku z Happy Wheelsów. To będzie pewnie seria. Dobra, zaczynajmy. Znaczy, no to będzie pewnie seria. O Jezus. Będzie to pewnie seria. No się zobaczy. Wszystko w waszych rękach. Mówicie, czy chcecie. Na Facebooku mam już tam kilka osób. Możecie oczywiście wpadać. Pewnie podam ten link do... A! No nie. Do Facebooka. No i tak. Pomyślałem, że dzisiejszy odcinek będzie z Rope Swinger. Rope Swingów. No to żem genialnie poleciał. Poddajcie mi jakiś ten... O nie, dobra, już za późno trochę. Jakiś dobry... A nie, czekajcie, bo... Aha, no tak, dobrze to było. A teraz to zniknie, a ja spadnę. No dobra. No to tak, poddajcie mi jakiś ten... Kontakt do jakiegoś takiego... Jak mielibyście kontakt do jakiegoś uzdolnionego kolesia, znaczy no gościa, który no mógłby mi zrobić na przykład takie coś, nie wiem, spodobało ci się, to daj łapkę w górę, na zachętę, jeśli ci się nie spodobało, to powiedz, co my to na pewno zmienimy. No bo jestem nastawiony na to, że dobra, ostatni raz, że będziemy się coraz lepiej rozwijać. Oczywiście. Przepraszam, że jem na nagraniu, ale jestem głodny. Trochę. Dopiero co jem śniadanie, bo późno wstałem. No, i tak sobie pomyślałem, a i tam Happy Wheelsy. Nagrajmy drugi odcinek. <sighs> Ojoj, ojoj. Ile rainbowów. Rainbowów. Nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć. O nie! Duży. Jesteś moim materacem.
O, nawet dobrze mi to idzie. Ogólnie ja lubię takie właśnie rope swingi. Fajne one są. Znaczy, no fajnie mi się w nich gra, oczywiście. <clears throat> Nie żeby coś. Łap się! O nie, nie chcę tego widzieć, jak on biedny. O nie. <clears throat> Dobra. No, dawaj. <laughs> Spadające napisy. Urok rope swingu. O nie, za wcześnie się puszczam. Aha. Dobra, trudno. Fajnie to chciałem dać. Może pogo. Gdzie on jest? No, tutaj jest. Zawsze nie mam problem z tymi postaciami, gdzie one są. A ja już nie tak. Okej. On nawet dosyć ładnie to jest zrobione. Nie ma co. No nie! Dobra. Odcinek będzie trwał 20 minut pewnie. Dobra, widzę, że tego się już nie da zrobić. Nagramy Cleverbota, ale to nie wiem, czy tak szybko. Au, moje ręce. Akurat w rope swingach są potrzebne. A mam jedną rękę. Tak. Jak miło. Wbijaj tu. Nie masz stracić jednej ręki. A! O! To chyba dobrze, że na ostatnie trafiliśmy.
No co? Jakie to niemiłe. Dobra. Trzeci odcinek będzie pewnie nagrywał Kamil. Znaczy gamer. Bo ja się zajmę Cleverbotem jak na razie. O, o. O, o. Do góry, do góry, do góry. Dobrze, dobrze, teraz się odbij. O, okej, jest okej. Good. Spróbujmy się rozhuśtać. Ale coś mi to nie idzie. Dobra, trudno. Nie idzie mi to. No dawaj, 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 dawaj. No co? O jest, teraz mu głowa utknęła, no to tak, to sobie można. A czekajcie, może dolecę gdzieś. A, no tak, dolecę. Trudno, a to muszę idealnie, widzę. O, jest. Czuję się jak zabawka taka. Jak taka kulka. O nie! Powiedziałem, że coś wyjdzie nie tak. Ja już jak się złapał. To nie tak ma być.
Smacznego.
Chwila przerwy była. No dawaj. Czego? Aha, bo ja mam ten wyłączony. No widzę cię, wiem, że nie lubisz, ale spokojnie. No nie, żebym miał tylko ręce. Aha.
Dawaj, dawaj. Łap się. O, dobrze. Aha. Hej, bro. Spoko. A, zapomniałem, że tu nie uderzę tak. A, za wcześnie się wypuściłem. Dobra. Teraz już będzie na pewno Aha. Wait 3 seconds. Złapałem się, złapałem się, złapałem się. Okej. Przestań krwawić. Mam jeszcze jedną rękę. Haha. O, dobra. Nie, ja się poddaję. Jeśli chodzi o kamerkę. Kamerka na pewno będzie. Aha. Dobra, kończmy ten odcinek. No to siemanko, ziomeczki. Zrobię wam... Kamil zrobi wam pewnie następny. Niestety nie mam GoPro, więc nie zrobię wam <clears throat> mojego no zjazdu na nartach. Znaczy zjazdów, bo no niestety. 10, no 11-minutowy odcinek wam zrobiłem. No to siemanko, ziomeczki.